Program spotkania z uczniami publicznej szkoły podstawowej nr 5 w Radomiu zawierał prelekcje z zakresu bezpieczeństwa oraz możliwość sprawdzenia swoich umiejętności na rowerowym torze przeszkód.
Dzieci bardzo lubią tego typu akcje i spotkania, tym bardziej, że one poszerzają ich wiedzę i umiejętności z zakresu szeroko rozumianego bezpieczeństwa, a wiemy, że przez praktykę najlepiej dotrzeć do młodzieży. Są trzy panele na terenie szkoły. Jeden panel jest to tor przeszkód, gdzie dzieci będą uczyły się, nabywały nowych umiejętności związanych z ruchem i poruszaniem się w sytuacjach trudnych. Drugi panel to jest pierwsza pomoc przedmedyczna z fantomem zajęcia i trzecia to jest panel wiedzy i umiejętności z zakresu ruchu drogowego i poruszania się pieszych w ruchu drogowym.
Kampania społeczna Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny prowadzona jest już od 8 lat.
Ta świadomość związana z bezpieczeństwem na drodze, z przepisami ruchu drogowego jest bardzo ważna i dzięki takim akcjom ona rośnie. Cieszę się, że to 8 lat, odkąd akcja jest propagowana. Cieszę się, że swoim zasięgiem obejmuje coraz większą liczbę szkół i to bardzo ważne, bo czym skorupka za młodu nasiąknie, to będzie procentowało przez długie, długie lata.
Kampanię prowadzi samorząd województwa mazowieckiego wspólnie z wojewódzkimi ośrodkami ruchu drogowego.
To dla nas bardzo ważne, żebyśmy uświadamiali dzieci, jak ważnym jest bezpieczeństwo na drodze, w ruchu drogowym, na chodniku i w przemieszczaniu się, zwłaszcza że tych samochodów i ten pęd i ruch jest z roku na rok coraz większy.
Każda szkoła, która wyrazi chęć uczestniczenia w podobnej akcji, może wziąć w niej udział.
Cały czas planujemy akcje związane z pierwszakiem, z przedszkolakiem, a także akcje skierowane do starszych roczników. Można także zgłaszać, szkoły mogą się zgłaszać za pośrednictwem Urzędu Marszałkowskiego, uczestnictwo w akcji Jesteś Widoczny, Jesteś Bezpieczny. A my wtedy odpowiadamy na ten apel i przyjeżdżamy do szkoły.
Wszyscy uczniowie podczas spotkania otrzymali gadżety zwiększające bezpieczeństwo na drodze, zestawy elementów odblaskowych. Trzeba pamiętać, że szczególnie w porze jesienno-zimowej noszące odblaski są widoczni dla kierowców już z odległości 100-150 metrów. W przypadku ich braku i nieoświetlonej drogi ta widoczność znika prawie całkowicie.